Słyszałam, że w Turcji na ślub daje się w prezencie pieniądze albo złoto. Dlatego idę do jubilera zobaczyć, o co chodzi z tym złotem i może mi tam coś ciekawego polecą do kupienia. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Hello.
Dzień dobry.
Uh, I am looking
Hello, welcome.
Szukam prezentu dla panny młodej.
for a present for a bride. Yeah. Uh, could you recommend something?
Może mógłby pan coś polecić?
Yeah, of course, I can recommend uh, coin.
Oczywiście, polecałbym monety. Mamy kilka w tym stylu.
We have quarter like this
Coin?
Monety? Ale
coin.
Okay, but is it a popular present um, for a bride?
to jest jakiś popularny prezent?
Yeah,
Yeah, this
Tak, bardzo
right.
is popular present if they need money because they make a wedding.
popularny. Jeżeli para potrzebuje pieniędzy, mogą te monety po weselu sprzedać i pieniądze się zwrócą.
So when they sell this one, they can get back money. There's uh, some model,
Są też bransoletki. Mamy różne modele.
different model I can show.
Mogę przymierzyć?
Can I try it?
Yeah, of course.
Oczywiście.
Yeah, this is it's light,
Naprawdę leciutkie.
Ale to też świetna inwestycja.
but it's make good money.
Could you please tell me how much is it?
A może pan powiedzieć, ile kosztują? Na przykład ta kosztuje w dolarach siedemset
This one, for example, in dollar, seven hundred forty-four.
To całkiem sporo.
czterdzieści cztery.
Y, Wie pan, chyba jednak y, coś tańszego.
Now I will say to you, when they sell back, how much?
Powiem ci jeszcze, ile dostaną, jak nam ją odsprzedadzą.
six hundred ninety-five dollars.
sześćset dziewięćdziesiąt pięć dolarów.
No to zaczynam rozumieć, na czym cały ten biznes jubilerski tutaj polega. Panna młoda dostaje prezent, potem przychodzi go sprzedać, a pan jubiler sobie na tym zarabia jeszcze pieniądze. How much is this?
A ile kosztuje ta? Ta kosztuje sto pięćdziesiąt euro.
This is uh, hundred fifty euro.
Okay, so I can take it.
Okej, to taką mogę wziąć.
Very good present.
To bardzo dobry prezent.
Jakby pan mógł mi to spakować, a ja w tym czasie pójdę rozejrzeć się po sklepie, bo tu jest bardzo dużo pięknych rzeczy, naprawdę.